Halo, Jacob.
Hello? Help me! Please help me! Hello? Hello? Help me.
Co, co się stało?
Tam była podłoga.
Hey, look at this. Come, come, brother, come. Look at this.
O kur...
Holy shit, man. Nigga.
Trochę rdzy jest, ale... A wiesz, co jest najlepsze?
Co?
Że pod opisem ostatniego jakiegoś tam shortsa, co dodałem, napisałem przynajmniej podłoga jest zdrowa.
Ta, na pewno.
No, jak chuj.
W którym miejscu, kurwa, ty?
<laughs>
W którym? Wejdź pod auto i nagraj, kurwa, to się przestrasza. Zrobiłem remont, kurwa, B M-ki.
Ta.
Na dofinansowaniu remontowym. A zobacz Passata, kurwa, pięknego. Tutaj fajnie go, kurwa, ja ledwo to polakierowałem w tym roku, już ruda go tam.
Chłopie.
Ty to jest Passat?
Tutaj jakieś pampersy. Chuj.
Ale nie jest taki zły ten samochód. Podłogę ma akurat zdrowiutką, tylko go przy progach rozpierdala.
Taki tuning trochę tak. <laughs> Kolorki różne.
E, pa, tutaj akurat mi szpachla się dobrze położyła.
Szybkości.
Jak ty kurwa te listwy przyczepisz, jak te wszystkie dziury poszpachlowałeś?
Yy, ale one były klejone. Te listwy.
Aha.
Na razie to i tak mam to w dupie.
To jest Jakub.
Maksymalnie.
Jakub ma to w dupie.
Tak.
Weź włącz no te wycieraczki, czy to działa, czy to nie działa. Ty, je, jedna patrzy w tą stronę, druga w tą. Chuj wie, czy tak miało być, czy...
Skitu, kurwa. No raczej nie.
O.
<laughs> Ta się ruszyła.
Stary, natrysk działa, tak?
No na razie tak.
Wo- woda leci, ale trochę nie ruszają się, nie? A silniczki zjebane.
Może im pomogemy. No nie no, są rozjebane jak chuj.
No, nie, nie pomagają, nie pomagają, nie działają. A ile to ma lat w ogóle autko?
Kurwa, to jest starszy ode mnie.
Fajne, nie?
Dlaczego kurwa nie działają?
Kurwa. Ty. Ale środek to masz? Środek to masz ciekawego koloru, ci powiem. Taki kolorek.
Musztardowy, kurwa.
Kiedyś był czysty, teraz już jest tak pierdolony.
Tu jakieś radyjko. Oryginalne, działa, chłopie.
No jeszcze.
Załóż to i uśmiech zrób. Bardziej na prosto. O.
Puh. Ja się zaczynam śmiać jak czajnik, kurwa, w takich momentach, kurwa. Chłopie, ja się zapomniałem.
Dobrze, to my, my tu wszystko nagrywamy, nie bój się.
Oj, bliad.
Jakobę, a dzisiaj wchodzimy, ty też chodzisz.
Gdzie?
Do wody!
Dowody to zbiera na mnie prokuratura, ja nigdzie nie wchodzę. Wchodzę.
Kurwa, ten znaczek. Zostaw, proszę mi go nie dotykać. Panie, a tutaj co tu się wydarzyło? Czemu tak niewymiarowy ten wydech?
No bo to wszystko wisi tam od spodu.
To jest stary wydech. Czy stary? Dobra, mam te kurwa.
Jakubę, ja mam pytanie. Proszę przedstawić teraz do kamery cały plan działania dzisiejszy.
Dzisiejszy? O, na razie to ja muszę tamtą blachę skurwiałą wyciąć.
Wyjebać to na złom.
Też, to przy okazji. Chce ktoś kupić, kurwa? M- milion złotych. Nie wiem, kurwa, szczerze, co dzisiaj tu robić, kurwa. Tak się na razie snuję. Ktoś mi to kiedyś tłumaczył, że mam kupić takie śruby, takie płaskowniki, że jakoś pręta.
Kurwa, ja bym się... Sam bym się właśnie musiał kurwa zastanowić, jaka miałem na to wizję.
No ale to weź to, kurwa, do siebie, kurwa, i, i obejrz to, bo ja nie wiem. Tyś mi mówi, że mam, mam kątowniki, płaskowniki i, i śruby takie długie, grube z kontrą kupić.
Kuba, co będziesz robił?
Yy, ła, łatać, kurwa, tynka będę.
Mamy motek. Gdzieś tutaj.
Młotek.
No. Mein God, kurwa.
Młotek.
Jebane progi, kurwa, w tym aucie. Uuu. Aj, aj karamba.
Czekaj, czekaj. Kuba.
Hello. Hej, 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 help me, help me. Jezus Maria, przecież to jest kawał podłogi do spawania. Chuj zrobi się, kurwa. Jak już to jest, kurwa, i tak rozkręcone, to już trzeba to targać, kurwa. Ja to wszystko następnego dnia od razu pokupowałem.
A po co ty chcesz ten regulowany?
No żeby wysokość tutaj szło regulować w nim, nie? Jak opadnie, żeby go dokręcić czy coś.
Czemu by ci miało paść?
No nie wiem, żeś go żeby coś takiego zrobić, no kurwa. Kupiłem to już wiesz.
Znaczy no, wiesz, o to, już wiem, o co mi chodziło wtedy.
Próchno pierdolone teraz. Puścisz, kurwa, czy nie puścisz?
A ty byś, a ty co, kurwa, leżysz w pracy, tak?
A.
Tarczy brakło, żeby to całe <laughs> wyciąć. Na złom całe oddać, chuj.
Tu jest stary mnóstwo kitu i tu nic nie widać, kurwa, czy jest zdrowo, czy nie jest zdrowo, kurwa, czy jest choro, czy nie choro.
Kleję.
Jak to kurwa wygląda, ja pierdolę. O!
Oj! Oj! Ucieka! Werwa ucieka!
Patrz, na takiej zasadzie działania, nie?
No.
Tu normalnie wyrzeźbić pod śruba tego faska i wiesz, rozciągasz, skręcasz, nie?
No. No.
Ściągasz, znowu skręcasz, nie? W sensie, wiesz, o co mi chodzi? Czy tak nie bardzo? Patrz.
Dwie dziury by były i by byś regulację miał taką,
Patrz.
No.
nie?
Tu by było takie coś wyjebane, nie?
No ja wiem, wie, te, teraz wiem, tylko wtedy żeś mi to zupełnie inaczej gadał, kurwa.
W środku. No bo wtedy nie miałem ci na czym tego pokazać, no.
<laughs> Tak, kurwa, ty. Ona wyskok robi, człowieku, skok na hajs. Na mój, na mój kurwa hajs ona robi.
<laughs> Skok na hajs.
<laughs> Skok na...
Skurwysyńskie auto, kurwa, mnie opierdala z hajsu cały czas.
Trzeba mieć pierw te pieniądze, nie?
Jakbym kurwa nie miał, to bym nic tu nie robił przy nim, tak ci powiem, kurwa. Ja już powoli też nie mam. Biedny jestem. Masz coś? Dasz coś? Daj na pięć złotych.
Idę do babki, babka daje sto złotych, ja mówię, że nie trzeba, babka chowa stówkę. No nie, oj ble.
<laughs> Jak to jest? Gadał, że kurwa śruby takie długie mam kurwa ogarnąć, żeby to na śrubach było, wisiało, wiesz o co chodzi. Tyś gadał, że potrzebuję pręta nierdzewnego, śruby takie dwie i kątowniki, nie? Że pręty żeś gadał, żeby do wieszaków yy, włożyć jakoś, do prętów żeś gadał, żeby coś dospawać i żeby na śrubie to było regulowane. Wiesz tam może kurwa powie, szłoby się na tym kurwa powiesić.
Wyciągnij to na półtorej tony i wszystko.
Myślisz, że go wytrzyma półtorej tony?
Kurwa.
Ty dawaj jakiegoś totka pierdolniemy, może coś wygramy.
O kurwa, ty. Ej, sobota! Automaty.
<laughs> Nie, we wtorki. W soboty też.
No, w soboty też. W soboty też. Kasynko, kurwa, jakieś piwko.
Że tak jakby, wiesz o co chodzi? Tu miała być większa dziura, tu miała być śruba w tym wystająca, w tłumiku, jakby do góry i jakby w ten sposób, kurwa, coś takiego, wiesz, przechodzące przez to i żeś godał, że tu będzie wieszak, tu jakoś ma być, kurwa, ten pręt z nierdzewny i do pręta z nierdzewny coś dospawać, żeby przechodziła się.
Dobra, rób coś, kurwa, nie?
Dobra, jedziemy do McDonalda. <laughs>
<laughs> Taka robota, kurwa. Dobra, masz to, kurwa, bierz to sobie do domu, kurwa, nie wiem. Opraw se to w ramkę, kurwa.
A takie pytanie moje to może, co, co, co zrobiliście w ciągu dnia? Co się udało?
Ej, ja zabiłem dziurę w podłodze. Ręką i śrubokrętem.
Ja przywiozłem rura.
Tak. No i paka piękna uścielka.
Słuchaj, ostatnio Angelika robiła przewrotkę, teraz ty... <laughs> Rafik, teraz ty robisz.
<laughs> Pierdolę.
Ja mam, ja kameruję, ja nie mogę.
Idealna, kurwa. Proszę bardzo. Uszczelka. Na dzisiaj koniec. Zbieraj.
Nie no.
Jedziemy do McDonalda.
Słuchajcie, tak szczerze chłopaki, z tygodnia na tydzień widzę progres, coraz więcej tutaj robimy.
Tak.
Te auto naprawdę realnie za tydzień będzie jeździć, <laughs> kurwa.
Tydzień temu mówiłeś też, że, że za tydzień będzie. Mówiłeś, że siódmego grudnia to wyjeżdża. Tu się nic nie zmieniło siódmego grudnia.
Nie no, on się podniósł trochę tam, nie? Fajnie.
Na duchu chyba. No kurwa, ty się nie ciesz, bo kurwa...
No, kurwa, nie, nie wiem, co tam za wizja wtedy była. Już kurwa, od, te, od tego czasu, kurwa, już miałem tyle wizji.
Ty się nie ciesz, bo kurwa ja sobie tego nie wymyśliłem teraz, kurwa. Kurwa, za dużo jarania, stary.
No.
Proszę bardzo, roleczka. Elegancka.
Pierwsza trzydzieści sześć, kurwa, tu się czas zatrzymał.
Też prawda. A, ale tak ogólnie to chuj cię to obchodzi, Szymku. To jest w ogóle ta rolka.
Czekaj, ja chyba taki mam w Mercedesie, to dam mu mój, a wezmę ten do siebie.
Chyba tak. Widzisz, kurwa, jaki ty jesteś leniwy, kurwa. Ty w miesiąc zarabiasz cztery tysiące złotych. Ja tyle robię w cztery tygodnie, kurwa. Weź się za robotę trochę, kurwa, biedaku jebany. Kurwa, ten wentylator teraz zdjąć. No ty dziwko, ty. Chuj, założę tę rolkę bez tego. Proszę bardzo. Tam, kurwa. Szkoda tego, kurwa, teraz zmarnować.
No tak.
Bo jedna śruba kosztowała dziewięć złotych, kurwa.
Generalnie mi chyba chodziło o takie coś, że to do, to do podłogi. Cyk. Tu śruba przyspawia.
No.
I co dalej?
Zimno!
Daj pan spokój, kurwa. Ramba w chuj tu jest, kurwa. Ramba Fatima. No i tak to jest takie, wiesz, na razie na sztukę. Ja muszę łatki sobie powycinać z blachy. Do tego. A tutaj, kurwa, no teraz pytanie, gdzie tu jest zdrowa blacha? W którym miejscu, kurwa?
A tu w którym miejscu jest zdrowa blacha? Pokaż! Nie widać, kurwa!
Nie ma, kurwa, nie ma.
Nie ma!
No właśnie, kurwa, bo wieszaki są chyba te gumowe. No wieszaki muszą być, kurwa, żeby to sobie fajnie pracowało na nich. Kurwa, ja nie wiem już.
Chłopaki, ja nie pomogę. <laughs>
Ktoś cię pytał o coś, kurwa. Ty tam siedź za kamerą.
Dobra, jadę do domu. <laughs>
<laughs> Jedziesz, ten kurwa pojechał. Tymczasem Mercedes. Iu, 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 iu.
Tymczasem B M W, kurwa.
No tu nawet nie ma co odpalić, kurwa.
<laughs> Kurwa, w ogóle czekaj, jak to fajnie wygląda.
To wszystko roz...
Stary, jak ona jest tak podniesiona, nie?
Kurwa, Monster.